Bardzo serdecznie na kolejnym filmiku, na którym przedstawię ciekawy produkt z Cadence'a, mianowicie pasty Efekt Kamienia. Ale zanim przejdę do produktu, chciałabym serdecznie podziękować za miłe komentarze dotyczące poprzedniego filmu o farbach postarzających, mojego pierwszego filmu. Do zachęcania mnie, bym kręciła następne, według Was inspirujące filmy. Zachęcam też Was do komentowania filmu, czy na Facebooku, czy też na YouTubie, do pozostawienia komentarza, co Wam się podobało, a nad czym jeszcze popracować, co jeszcze chcielibyście zobaczyć z oferty naszego sklepu. Przejdę teraz do produktu Efekt Kamienia, do pasty Efekt Kamienia. Modelką jest dzisiaj moja babcia, drugi raz już. Zdjęcie mojej babci, czarno-białe, stąd jakby wymusiło to zdjęcie, wymusiło, abym skupiła się na takich kolorach past, które będą jakby no, po prostu pasowały do stylu, do charakteru tego przedmiotu. Ale zanim opowiem o moim przedmiocie, który postarzałam pastami Efekt Kamienia, opowiem chwilę o samym produkcie. Pasta Efekt Kamienia, 12 kolorów w ofercie Cadence. Naprawdę jest w czym wybierać. Do tego pasty Efekt Kamienia są jakby kolorami podzielone na pół, tak ja bym to określiła. Jest 6 kolorów, bardzo jasnych, bardzo pięknych, ale niewiele się od siebie różniących. To są takie cieliste, mleczne, ekri, kremowe, śmietankowe, jak to nazwać. Wszelkie odcienie, półcienie, tonacje takich jasnych, fajnych, mlecznych, kremowych kolorów. Naprawdę bardzo, bardzo fajnych. Kolory są jasne, nie blakną, nie żółkną. Bardzo dobrze się zachowują na zdobionym przedmiocie. A druga jakby część past Efekt Kamienia są pasty, które są, można powiedzieć, reprezentantami jednego koloru. Ja tak, jeśli mogę tak powiedzieć, tutaj mamy na przykład oksydowany żółty. W rzeczywistości może odwzorowywać nam kalcyt na przykład. Ale jest taki kolor też w ofercie Magnata farby Glinka Wenecka, więc też taka ładna nazwa. Jest szarobury taki kolor, Kiedy nie wiemy tak na dobrą sprawę, jak to określić, mówimy taki szaro-bury, więc połączenie orzecha z brązem. Bardzo ładnie wygląda. Terakota, cegła o bardzo wdzięcznej nazwie Adonis, bo jeszcze nie mówiłam chyba, ale wszystkie pasty efekt kamienia mają naprawdę bardzo ciekawe nazwy. Nazwy te albo wywodzą się z mitologii lub historii starożytnej Grecji, typu Adonis, Satyros, Ikaros, albo są stylizowane. Silenos, nie ma takiego, no jest nazwa hotelu w Grecji, Silenos. I tutaj mamy przykładowo terakotowy kolor Adonis. Poproszę Adonisa dwa razy, albo robiłam coś Adonisem. Na pewno brzmi bardziej intrygująco. Dwa kolory past, na których się zatrzymam, ponieważ służyły mi do mojego postarzenia mojego produktu. To są Akrotos, czyli jakby z tej pierwszej części tych kolorów jasnych i Ikaros. Taki antracytowy kolor. I jak ja się nim tutaj posłużyłam, to jest zdjęcie mojej babci. Ramkę mam, pracowałam na ramce odlewie od naszej Janki Górzyńskiej, która robi takie piękne rzeczy. I właśnie pasta efekt kamienia Ikaros, ta taka ciemna, ona w rzeczywistości daje taki efekt taki żeliwny. Ja tu widzę taką po prostu masywną, żeliwną ramę, która jest taka, pociągnęłam ją tutaj właśnie Ikarosem, nie, przepraszam, Akrotosem, po to, żeby wydobyć ją bardziej, tak podkreślić. Przyłożyłam tutaj do postarzanej tradycyjną przecierką tego takiej podstawki ze sklejki. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że pracowałam właśnie na tej ramce zwykłym pędzlem. Kładłam pastę normalnym pędzlem, a tam, gdzie nie mogłam się dostać zwykłym pędzlem, dałam taki szczecinowy, okrągły, który służy nam do prac przy szablonach czy przy złoceniach, prawda? To jest właśnie taki pędzel.
Ścięty na półokrągło i wszystkie te zagłębienia, gdzie nie mogła się dostać pasta, no bo nie jest przecież tak płynna jak farba, no to służył mi właśnie ten pędzel taki. Pędzel też taki, ten właśnie taki szczecinowy, służył mi też do podkreślania tym drugim kolorem pasty efekt kamienia tych znaczników, ornamentów, takich pięknych, które tak pięknie tutaj podkreślają tą żeliwność i tutaj te elementy, takie lekkie dziobanie takim suchym prawie pędzlem daje taki efekt takich kropeczek. No bardzo to w rzeczywistości efektownie wygląda. Mam babcia, moja modelka, po raz drugi zresztą. Pewno by jej się podobało, gdyby żyła. Dziękuję. Dzisiaj część pierwsza.